Witamy w trzecim odcinku Kociołka Studenckiego. Dzisiaj znowu gościmy pana.
Michała.
Co będziemy dzisiaj gotować?
Dzisiaj przygotujemy prosty i szybki włoski deser panna cotta.
Czym jest panna cotta?
Panna cotta jest to deser na bazie śmietany i mleka, laski wanilii, cukru i żelatyny. Nazwa może trochę myląca, nie chodzi o żadną pannę, nie chodzi też o kota. Panna cotta oznacza po prostu gotowana śmietana. Aby przygotować ten deser, jest nam potrzebna 30% śmietana, śmietanka, mleko w ilości po 250 ml wszystkiego, 80 gramów cukru, 3 łyżeczki żelatyny, podkreślam łyżeczki, ponieważ jeżeli dacie łyżki, no to będzie można w squasha grać naszą panna cottą, a nie o to nam chodzi. Będzie potrzebna również laska wanilii, bądź ewentualnie wanilia w proszku, ale lepsza oczywiście naturalna. I do dekoracji najlepiej jakieś konfitury.
Od czego zaczynamy?
Całość jest dosyć prosta. Na początku namaczamy w odrobinie wody żelatynę i do garnka wlewamy mleko oraz śmietankę i podgrzewamy.
To mleko ze śmietaną na dużym, małym ogniu.
Na średnim ma się porządnie zagrzać, niekoniecznie zagotować. Na razie. W międzyczasie laskę wanilii ostrym nożem nacinamy. Wewnątrz znajdują się aromatyczne nasionka, które zresztą będą dekoracją tego deseru, ponieważ pozostaną kropeczki. W tej chwili możemy to podgrzewać, aż się zagotuje. W międzyczasie dodajemy nasz cukier i całość mieszamy.
Co robimy dalej?
Następnie po zagotowaniu wanilii ze śmietaną dodajemy namoczoną żelatynę i mieszamy intensywnie do rozpuszczenia. Po rozpuszczeniu żelatyny możemy przystąpić do przelewania.
Po połączeniu wszystkich składników całość przelewamy do jednorazowych pojemników albo salaterek. Desery wkładamy do lodówki na około 2 godziny.
Po około 2 godzinach nasza panna cotta już jest gotowa.
Jest gotowa. Możemy ją wyłożyć na talerzyk. Ona była wcześniej jeszcze dodatkowo posypana czekoladą. Jak widać, bardzo ładnie prezentują się nasionka naszej wanilii. Możemy ją podawać na różne sposoby, z lodami, z malinami. Akurat w tym przypadku będzie to konfiturka malinowa.
Czyli przyozdobić można według własnej fantazji.
Oczywiście.
A na koniec dzisiejszego odcinka mam dla Was konkurs.
Proponuję, aby nasi telewidzowie zaproponowali nazwy tego deseru, ale w wersji spolszczonej. Pana Kota, ale w wersji polskiej. Nagrodą w konkursie będzie deser pana Kota w lokalu Pan Cypinacz. Komentarze i propozycje proszę zamieszczać pod materiałem na Facebooku.
Liczymy na Waszą fantazję, a jak na razie smacznego!